Gotowi? Kto zaczyna? Bartek Drozdowski zaczyna. trzy, dwa, jeden. Brawa dla Bartka. To jest walka o ćwierćfinał. piętnaście sekund. dziesięć sekund. pięć, o, cztery, trzy, dwa, jeden. Maciek propsuje. Ale styl, ale styl. O! Reprezentant Wieruszowa gra pod przeciwnika. piętnaście sekund. Krystian Prymas. O! pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Bartek Drozdowski. Dajesz, dajesz. Piłka niczym Urban Ball. O, wjechał. I bit. piętnaście sekund. Ajajaj. dziesięć. Piękny lat. O, jak poleciał. trzy, dwa, jeden. Krystian Prymas. <laughs> O! Piękna kombinacja rękami. dwadzieścia sekund. <laughs> Kreatywny gracz, bardzo kreatywny. O to chodzi. dziesięć sekund. <laughs> pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dobre, dobre. <laughs> Bartek Drozdowski. dwadzieścia sekund. Przyjezdny. dziesięć sekund. Aj, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Krystian Prymas, ostatnie wejście. Po, po, po. Ależ styl, ależ spokój. O, aj, co, coś trudnego, coś ryzykownego to było. piętnaście sekund. Josuke. Utrzyma, utrzyma. A, dziesięć.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i to koniec tego pojedynku. Kto idzie do ćwierćfinału? Brawo, brawa, brawa! Ludzie, brawa dla tych ludzi. To jest ciężka praca, ciężkie treningi. Macie Kleja. trzy, dwa, jeden. Krystian Prymas. Krystian Prymas, Krystian Prymas, Krystian Prymas. <laughs> Przechodzi do następnego etapu. Dziękuję, Bartek. Brawa dla Bartka Drozdowskiego. Doszedł do pierwszej szesnastki najlepszych graczy.